Julia Matuszewska, TP Info. Zapraszam na najświeższe informacje z gminy Tarnowo Podgórne. Uwaga rolnicy! Przypominamy, że rolnicy mają czas do 30 czerwca, aby złożyć wnioski o dopłaty bezpośrednie do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w ramach kolejnej kampanii. Szczepienia przeciwko HPV. Przypominamy, że w powiecie poznańskim po raz kolejny realizowany jest program polityki zdrowotnej dotyczącej zapobiegania zakażeniom wirusem brodawczaka ludzkiego HPV. Z bezpłatnych szczepień skorzystać mogą dziewczęta i chłopcy w wieku od 12 do 13 lat. Szczegóły dotyczące zapisów oraz miejsca szczepień znajdują się na stronie tp.info.pl. Wideorelacja z Dni Gminy Tarnowo Podgórne. Informujemy, że na naszej stronie fejsbukowej TP Info dostępny jest materiał filmowy z wydarzeń i koncertów, które miały miejsce na Dniach Gminy. Zapraszamy do oglądania. Sport. Aktywne wakacje. W ramach aktywnych wakacji w gminie Tarnowo Podgórne w Przeźmierowie i Baranowie miały miejsce ogólnosprawnościowe zajęcia sportowe dla dzieci. Zajęcia opierały się na połączeniu unihokeja, siatkówki oraz badmintona. Link do wszystkich wakacyjnych, w tym sportowych wydarzeń znajduje się na stronie tp.info.pl. Pamiętajmy, że udział w nich jest bezpłatny i nie wymaga rejestracji. Julian Kuźma najlepszy w triatlonie. Julian Kuźma z Pho3nix UKS Lusowo Team zwyciężył w swojej kategorii wiekowej na dystansie 1/8 Ironmana. Zawody odbyły się w Międzychodzie. W klasyfikacji generalnej zawodów nasz zawodnik zajął 14. miejsce. Gratulujemy. Street Workout w ramach aktywnych wakacji. Informujemy, że z powodu wątpliwej pogody inauguracja sezonu w Street Workout 2023 odbędzie się w przyszłym tygodniu. Więcej o wydarzeniu znajduje się w linku na stronie tp.info.pl. Brawa dla piłkarzy z Przeźmierowa. Piłkarze z Przeźmierowa zwyciężyli w turnieju piłki nożnej rozegranego w ramach 19. edycji rankingu sołectw gminy Tarnowo Podgórne. Tuż za nimi była drużyna z Tarnowa Podgórnego, a trzecie miejsce przypadło piłkarzom z Lusówka. W klasyfikacji generalnej po 9 konkurencjach prowadzi w dalszym ciągu Tarnowo Podgórne, a do zakończenia tegorocznej edycji pozostały tylko 3 konkurencje.
Cavaliada Summer 2023. Michał Przybecki zdobył pierwsze i czwarte miejsce w międzynarodowych zawodach konnych Cavaliada Summer 2023, które odbyły się w Świnoujściu. Juliannie Przybyle natomiast udało się zwyciężyć aż 3 konkursy w trakcie międzynarodowych zawodów w ujeżdżaniu i paraujeżdżaniu na hipodromie w Sopocie. Serdecznie gratulujemy. Podsumowanie sukcesów Tarnovii Basket Tarnowo Podgórne. Zakończony sezon koszykarski przyniósł wiele sukcesów dla Tarnovii Basket Tarnowo Podgórne. W sumie odbyło się 140 meczów w różnych kategoriach wiekowych, obejmujących dzieci, młodzież i seniorów. Szczegóły odnośnie do sukcesów naszych koszykarzy znajdują się na stronie tp.info.pl. Kultura. Spektakl interaktywny. W poniedziałek 3 lipca o godzinie 12 na placu przed Domem Kultury w Tarnowie Podgórnym odbędzie się spektakl interaktywny plenerowy pod tytułem Rufi Rafi Show w wykonaniu Teatru Czerwona Walizka, dedykowany całym rodzinom. Tego samego dnia o godzinie 17 odbędzie się drugi spektakl pod tytułem Historie rodzinne w podobnej formule tego samego teatru. Tym razem wydarzenie to odbędzie się przy Centrum Kultury Przeźmierowo. Wstęp na oba wydarzenia jest bezpłatny. Koncert w Leśnym Zakątku w Lusowie. 1 lipca o godzinie 20 w restauracji Leśny Zakątek w Lusowie odbędzie się koncert pod tytułem Wehikuł Czasu z Wind Cameral Orchestra pod dyrygenturą Pawła Joksa. Wstęp na to wydarzenie jest bezpłatny. Uwaga dla śpiewających. Wokaliści, którzy chcieliby wziąć udział w ogólnopolskim festiwalu piosenki Tarnowo Podgórne w Pałacu Jankowice, mają czas na zgłoszenia do 4 lipca. Link do rejestracji znajduje się na stronie tp.info.pl. Po szczegóły dotyczące wydarzeń zapraszamy na tp.info.pl oraz na nasz profil facebookowy TP Info. Zachęcam do obserwacji naszych kanałów na Facebook i YouTube. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne wiadomości z gminy Tarnowo Podgórne już za tydzień.